A gdzie ty, kurwa, idziesz? A buty są zmienione?
Tak, proszę pani, zmienione.
No nie wydaje mi się, kurwa. Pokaż to. A mi z tobą do szatni? Zaraz zobaczymy, czy zmieniłeś buty. Już, won, kurwa. Gdzie wy, kurwa, idziecie, szmaty? Co? Dziwki pierdolone. Nie wychodzimy, proszę bardzo, zostać tam. Papieroska się zachciało. Też bym zajarała, ale nie mogę wyjść. I co, kurwa? Gdzie ty mi, kurwa, wchodzisz tutaj? Przecież myłam przed chwilą podłogę, nie widzisz, kurwa, śladów butów? Mycia mopa? Pojebana jesteś? Dzień dobry, pani dyrektor, dzień dobry. Nienawidzę tej kurwy. Ty, kurwa, podnoś mi ten papierek.
No, ale to nie jest mój papierek, proszę pani.
Ale mnie to nie obchodzi, że to nie jest twój podręczny papierek, kurwa. Kurwa, no nie biegaj, powiedziałam ci coś. Się wywalisz i se łeb rozpierdolisz. A może to i lepiej, kurwa.
Proszę pani, możemy pożyczyć kluczyki do sali 60?
A kto cię przysłał po klucze? Z kim masz lekcję teraz? Masz. A jak je zgubisz, ja ci z miotły przypierdolę. Nie biegaj, kurwa! Małpo zajebana, to jest